Podróży. Teraz wracam z tatą do Buenos Aires.
Muszę wreszcie odpocząć.
Ale w przyszłym tygodniu nagrywamy nowe piosenki.
Zadzwoń do...
Dowiem się, kim naprawdę jestem.
Muszę wywrócić całe życie do góry nogami, poznać samą siebie, po prostu odkryć, kim jestem.
Może znajdę miłość, poznam nowych przyjaciół, najlepszych przyjaciół.
Niesamowicie tańczysz, serio.
Zawsze to kochałem, od dziecka tańczę. Ale odkąd nie ma ojca, ktoś musi pracować.
Kiedy tu przyjechałam, czułam się taka zawiedziona. Pracą, miłością. Poznałam ciebie i nagle wszystko się zmieniło.
Trafi się też kilka mniej sympatycznych osób.
To tylko przyjaciel.
Jak to wpłynie na twoją karierę?
Nie jestem w stanie, nie mogę nawet napisać, co czuję. Nie mogę w to uwierzyć. Jak on mógł mi to zrobić? Jak mógł być zdolny do czegoś takiego? Co to jest?
Teraz już wiem, że nie.